Dziś jest środa, 14 stycznia 2015 roku. Na Coast to Coast zapraszają
Piotrek Zarychta?
i Karol Milcarz. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o naszym meczu wieczoru, gdzie Wizards zmierzyli się ze Spurs. Będzie także o tym, czy kara dla Kevina Garnetta jest proporcjonalna do tego, co zrobił. A w pytaniu znienacka Piotrek mnie o coś zapyta, a ja zapytam Piotrka. Ale najpierw, zanim o tym wszystkim, Mo Williams eksplodował tej nocy i rzucił 52 punkty. Czy widziałeś to, Piotrek? Co możesz o tym powiedzieć? Bo to było naprawdę niesamowite. Jak on to zrobił przede wszystkim?
Wiesz co, to widziałem, bo już zdążyłem zrobić highlighty nawet, wrzucić na swój kanał na YouTubie. I powiem szczerze, no takiej świetnej dyspozycji rzutowej to nie widziałem bardzo dawno, bo Mo Williams praktycznie 90% swoich punktów, tych rzucanych z gry oczywiście, to były jump shoty. To było wszystko z pół dystansu albo z dalekiego dystansu. Jeszcze ta jedna trójka, która wpadła, gdzie on myślał, że był faulowany i tak rzucił trochę od niechcenia na wprost kosza z 8 metrów. To nawet Paul George w tym momencie złapał się za głowę, zdaje się, na ławce rezerwowych, jak patrzyłem.
Tak.
Świetna dyspozycja, ale z drugiej strony no, Timberwolves udało się przerwać passy 15 porażek, więc tam szefowie, którzy liczą na kolejne wybory w drafcie, tak, o której się nie mówiło, no bo kto mówi o Timberwolves?
O której się nie mówiło, nie? Tak.
No nikt. Kogo obchodzą Timberwolves? Nikogo.
Tak.
Więc tutaj na pewno fajnie dla nich, że się podbudowali. Stracili Shabazza Muhammada teraz na miesiąc, więc też duży, duży minus, a Shabazz był jednym z najlepszych ich zawodników. I taka w sumie śmieszna historyjka. Drugi rok z rzędu jeden z zawodników Minnesoty zdobywa 50 punktów lub więcej. I drugi rok z rzędu nie jest to teoretycznie najlepszy zawodnik zespołu, bo rok temu to był Corey Brewer.
Tak. Tak, i to było zaskoczenie jeszcze większe. Trzy takie śmieszne fakty odnośnie tego występu. Tylko 4 zawodników w historii NBA zaliczyło taki mecz, gdzie rzuciło 52 punkty, miało co najmniej 7 asyst, co najmniej 6 trójek. Jednym z nich był Michael, drugim z nich był LeBron, Stephen Curry i w 91 roku w szalonych Denver Nuggets Michael Adams mieli takie spotkania. Druga rzecz, Mo Williams rzucił 37 punktów w drugiej połowie. 37 to jest taka ciekawa liczba, bo tyle samo punktów w pierwszej połowie najsłynniejszego swojego meczu rzucił Wilt Chamberlain. Potem rzucił stówę. I trzecia rzecz, to wrzuciłem na Facebooka Startersów, może się tym zajmą. To jest chyba rekord wszechczasów pod względem zdobyczy punktowych w koszulce z rękawkami. Nie wiem, czy ktoś rzucił więcej, ale nie wydaje mi się. Chociaż nie wiem, czy Stephen w tym meczu właśnie z Nowym Jorkiem, bo on był w zeszłym roku, czy przypadkiem nie miał rękawków. Ale to by musiał nawet sam sprawdzić. Więc tyle o Mo Williamsie. Nasz mecz wieczoru. Wizards podejmują Spurs i Spurs przegrywają kolejny mecz w ostatnich 23 meczach od początku grudnia, gdzie mieli serię 8 zwycięstw, wygrali 10 spotkań, a przegrali bodaj 12 lub 13. Więc czy to jest powód do obaw?
Myślę, że nie. To Gregg Popovich przede wszystkim bardzo mocno stosuje rotację teraz, bo po pierwsze no, nie ma Kawhi'a Leonarda, który jest cały czas kontuzjowany, więc to już jest jeden kluczowy zawodnik, który odpada. Tony Parker bardzo długo też był poza grą, znaczy bardzo długo, ostatnio też był poza grą. Teraz jak wrócił, to też nie dostaje jakiejś wielkiej liczby minut, tylko regularnie jest po kilkanaście do dwudziestu kilku i nie jest to widać forma Tony'ego Parkera. Dopiero co wrócił Patty Mills też, więc ten zespół dopiero się szykuje na właściwe granie. Myślę, że po przerwie na All-Star dopiero zaczniemy oglądać tych właściwych Spurs. No a najwłaściwszych obejrzymy dopiero w playoffach. Ja myślę, że Gregg Popovich stwierdził, dobra, trudno, olewamy przewagę parkietu w całych playoffach, no bo oni w tej chwili są 7., 8. miejsce dopiero, więc przewagi parkietu nie ma możliwości mieć, chyba że dopiero w finale NBA jakby się trafił zespół ze wschodu z gorszym bilansem. Ja myślę, że też ten brak przewagi parkietu nie jest czymś bardzo złym dla Spurs, bo oni są zbyt doświadczeni, żeby to na nich robiło wrażenie. I ja mam takie trochę odczucie, już na sam koniec mojego monologu długiego, że Popovich trochę czerpie, jeśli chodzi o zaangażowanie zawodników i chęci w wygrywaniu na siłę z ostatniego sezonu mistrzowskiego Chicago Bulls, gdzie oni też mieli słaby początek, oni tam chyba mieli 9-8 w pewnym momencie. Scottie Pippen wracał w drugiej połowie sezonu, dopiero też właśnie w okolicach meczu gwiazd. Nikt tak naprawdę na nich nie stawiał. W końcówce sezonu wyszli na numer 1 w NBA, na wschodzie tylko, przepraszam, na numer 1 na wschodzie, a nie mieli przewagi parkietu w finale z Utah Jazz, a i tak go wygrali, więc ja myślę, że tutaj Popovich się jakoś specjalnie mocno tym nie przejmuje.
Tak.
Dla niego najważniejsze będą miesiące marzec, kwiecień i dalsze.
Dokładnie, no to jest San Antonio Spurs, więc no nie można, nie wiem, zbytnio się obawiać tylko dlatego, że grają słabiej. Ale jedna istotna kwestia polega na tym, że nie ma Kawhi'a Leonarda, nie wiadomo kiedy on wróci, do tego są jeszcze jego problemy z okiem. W zeszłym sezonie Spurs bez niego mieli bilans 8-7, w tym roku 8-8. I jeżeli Kawhi Leonard nie będzie zdrowy w tych najważniejszych meczach, czyli kwiecień, maj, potencjalnie czerwiec, to San Antonio będzie miało duże problemy. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zbliża się wielkimi krokami trasa wyjazdowa z okazji Rodeo, która zaczyna się 8 lutego w Toronto, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Washington z kolei zagrał dużo lepszy mecz niż z Atlantą Hawks, w którym John Wall zaliczył prawie triple-double, licząc straty. Tym razem John Wall naprawdę świetnie funkcjonował i świetnie wykorzystywał swoją, powiedzmy, że nową broń, czyli floater.
Naprawdę dobrze to wyglądało.
Znaczy, tak, no John Wall w tym sezonie pokazuje, że spokojnie go trzeba już liczyć w gronie trzech, czterech maksymalnie najlepszych rozgrywających ligi, bo to już nie jest tylko zawodnik, który nabija kolejne asysty, ale to jest gracz, który decyduje po prostu o losach meczów, bo on niejednokrotnie brał piłkę w końcówkach zaciętych i sam je kończył tak naprawdę. Tak było na samym początku sezonu, kiedy Wizards grali jeszcze bez Bradley'a Beala i tak dalej będzie, no bo John Wall to jest zawodnik z maksymalnym kontraktem i co najważniejsze, on się nie boi brać na siebie odpowiedzialności, a jak ją bierze, to bierze w bardzo rozsądny sposób. On nie potrzebuje na siłę oddawać rzutów w ostatnich sekundach. Parę razy się zdarzyło tak, że znajdował innych zawodników drużyny na czystej pozycji i w ten sposób Wizards potrafili wygrywać mecze.
Dokładnie, ale widać tą wszechstronność, po prostu jest bardziej wszechstronny. Kiedyś się mówiło, że dajcie Wallowi rzucać, bo rzeczywiście rzucał fatalnie, tam miał w pewnym sezonie chyba poniżej 10% za 3 w jednym sezonie.
Tak.
A teraz i gra tyłem do kosza, w tym meczu też zagrał z dwa razy skutecznie i ma floater, który jest cały czas w rozwoju, ale który bardzo mu pomoże przy jego szybkości. I ten rzut naprawdę pewnie wygląda w tym sezonie. Ja widziałem, że kiedy John Wall jest naciskany w tym sezonie, ma problemy dosyć duże i Jeff Teague zrobił z niego naprawdę sieczkę, co no nie prorokuje zbyt dobrze, bo z Jeffem Teague'iem John Wall prawdopodobnie spotka się jeszcze nie raz w tym sezonie, więc to na pewno na to będzie trzeba było patrzeć. Drugim zawodnikiem, który w tym sezonie gra naprawdę świetnie i zobaczymy, czy będzie tak potrafił grać w playoffach, jest Kevin Seraphin. Znowu wszedł, znowu mnóstwo energii, dobry z linii rzutów wolnych, dobry z półdystansu, agresywne ma...
Wyglądał lepiej od Gortata dzisiaj.
Znowu wyglądał lepiej od Gortata. Gortat, który grał w ofensywie, był pomijany i grał nie najlepiej. W defensywie Gortat grał bardzo dobrze moim zdaniem w tym meczu. Naprawdę defensywnie wykonywał dobrą robotę, natomiast Kevin Seraphin robił tą różnicę po drugiej stronie parkietu, ale także poprzez zbiórki, bo w swoje 19 minut zaliczył 8 zbiórek, czyli wynik bardzo dobry i jestem ciekawy, czy Randy Wittman będzie z niego korzystał w tych bardziej istotnych meczach właśnie w playoffach częściej, czy jednak to będzie 40 minut Gortata.
Ja myślę, że on będzie korzystał z Serafena, ale największym beneficjentem playoffów podejrzewam, że będzie ostatecznie Nene, bo Randy Wittman już nieraz to pokazał, że w czwartych kwartach, jak drużyna przeciwna zaczyna grać niższym składem,
Tak.
to on też robi to samo i wtedy z piątki wychodzi do gry Nene i to on będzie najbardziej korzystał na zaciętych meczach, podejrzewam. No chyba że się trafią znowu takie spotkania jak to Gortata z Indiana Pacers w poprzednim sezonie, gdzie po prostu no, nie ma możliwości, żeby Gortata nie trzymać, jak mu tak siedzi.
Ale Gortatowi nie siedzi za bardzo od miesiąca, mniej więcej.
Nie, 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 nie.
Od miesiąca Gortat trochę spuścił z tonu. I tak szczerze mówiąc, patrząc na całą grę Washington Wizards, oni są dla mnie jeszcze zbyt chimeryczni. To nie jest zespół dla mnie już w tej chwili na finał NBA. Zresztą ciężko mi na wschodzie znaleźć taki zespół, bo co chwila ktoś inny ma jakiś kryzys i chyba jedyni, którzy się temu kryzysowi opierają póki co, to są Atlanta Hawks.
Dokładnie, no w tej chwili Atlanta Hawks wyglądają lepiej od Washington, zresztą dwa razy z nimi wygrali, ostatnio bardzo, bardzo przekonująco i nie wydaje się, żeby, nie wiem, dużo miało się w playoffach zmienić. Mają pełniejszy skład, mogą polegać na większej ilości zawodników, a w Wizards, jeżeli nie idzie Johnowi Wallowi, można liczyć może i na Nene, ale na przykład Nene na przykład w tym meczu ostatniej nocy grał źle, delikatnie mówiąc źle, co prawda zebrał 10 piłek, ale mówię, to czegoś tu brakuje, a Marcin Gortat ma dosyć duże problemy z rzucaniem w tym sezonie z półdystansu, ma tutaj słabe statystyki, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a o Spurs myślę, że nie musimy się martwić, bo to jest San Antonio. A jeszcze tak wracając do poprzedniej nocy, co się działo, Mike Budenholzer zagrał zagrywkę Grega Popowicza, czyli w bardzo ważnym meczu z Filadelfią posadził Paula Millsapa, posadził Jeffa Teague'a i DeMarre'ego Carrolla i tak Atlanta wygrali dziewiąty mecz z rzędu, a Al Horford zaliczył triple-double. Jeszcze jedna ciekawa rzecz z tej nocy, Kobe Bryant zaliczył cudowny mecz i spudłował jedynie 16 rzutów, w tym oczywiście rzut na zwycięstwo. Nie wiem, który raz już w tym sezonie spudłował ten rzut. Jeżeli to słuchacie, polecam wam artykuł na B-Ball Breakdown. Tam jest świetny artykuł o Kobe Bryancie, jaki on jest cudowny w tym sezonie. I koszykarsko, i poza parkietem, i medialnie. Ja nawet nie wiedziałem, że wskaźniki telewizyjne Lakers spadły w stosunku do poprzedniego sezonu. To jest dla mnie wskazanie, po co właściwie jest tam Kobe Bryant. <laughs>
To jeszcze tak w uzupełnieniu do tego, co się stało dzisiaj w nocy. DeMarcus Cousins bardzo bliski quadruple double, bo miał chyba 32 punkty, 16 zbiórek, 9 asyst, 9 strat.
Tak. Tak.
W meczu, w którym kontuzji doznał Rudy Gay. No i tak już kończąc te przejście nasze przez wszystkie mecze, to właśnie dwie kontuzje dzisiejszej nocy, Rudy Gay i Dwyane Wade. No trzymamy kciuki, ja przede wszystkim za Dwyane'a Wade'a, bo chciałbym, żeby przede wszystkim w zdrowiu rozegrał ten sezon, już niezależnie od tego, jakie wyniki będą mieli Miami Heat.
Tak. Dokładnie.
Kolejny fajny występ Hassana Whiteside'a, ale to myślę, że o takich zawodnikach typu Hassan Whiteside i innych niespodziankach to jeszcze powiemy nieraz w kolejnych odcinkach.
I oczywiście surprise, surprise, kolejna porażka Cleveland, pomimo powrotu LeBrona Jamesa.
Tak.
Ale przejdźmy do następnego tematu. Kevin Garnett dostaje za to, co zrobił, tylko jeden mecz zawieszenia. Moje pytanie jest takie. Gdyby zrobił to DeMarcus Cousins, dostałby zawieszenia i tu podaj numer, ile meczów?
Z2 myślę, by dostał. Znaczy mi przede wszystkim irytuje brak konsekwencji, jeśli chodzi o zawieszenie zawodników. Pamiętamy, co było w preseason. Kiedy w preseason Nene się i Paul Pierce, zdaje się, poprzepychali się, już nie pamiętam, chyba z Joakimem Noah i dostali za to jeden mecz.
Mhm. To było ciekawe.
Nie pamiętam, żeby tam było pchanie, żeby tam było rzucanie w kogoś piłką, uderzanie kogoś głową, więc żeby to jedno z drugim wyrównać, no to tak słabo, więc inna sprawa, że ogólnie karanie teraz jest w NBA tak śmieszne dla mnie za takie błahostki, że to naprawdę, no Charles Oakley to tam się tarza ze śmiechu, bo Charles Oakley by połowy meczów nie grał w sezonie zasadniczym.
Dokładnie. <laughs> Oj, co najmniej by nie grał połowy meczów. Jeden mecz bez zapłaty, nie wiem, jeżeli to tak działa, to Kevin Garnett by stracił ponad 100 tysięcy dolarów, bo zarabia 12 milionów. Dwight
No ale to i tak nic wielkiego.
Howard dostał 15 tysięcy kary za to, że po uderzeniu głową przez Garnetta odepchnął go. No to dziękuję bardzo za takie coś. KG powinien moim zdaniem dostać 5 meczów, bo tu była kumulacja. Nie dość, że odepchnął, rzucił piłką, to jeszcze zdzielił z główki. Więc to... Po drugie to jest Brooklyn Nets, więc mogliby, nie wiem, zawiesić go na więcej meczów. Chociaż kto ogląda Brooklyn Nets tak naprawdę i tyle.
No.
A Brooklyn Nets idą na sprzedaż.
No właśnie, chyba że dla Masona Plumlee.
Jeszcze jest... O właśnie, dla Masona. A jeszcze Brooklyn Nets mają iść pod młotek, więc to jest też i z Bogiem, tak?
I z Bogiem.
Ale pewnie Michail z 1,5 miliarda skosi, jeżeli...
No właśnie, to jest najlepsze, że pod młotek mają iść dwie drużyny w NBA, Brooklyn Nets i Atlanta Hawks.
I Brooklyn Nets będzie droższy, no pomimo, że...
I Brooklyn Nets będą drożsi. Co z tego, że mają gorszy zespół, że mają gorszy bilans, są niżej w tabeli, ale są w większym mieście, mają większy potencjał marketingowy. No cóż, tak to działa.
No tak to działa, tak to działa. Niestety.
Pytanie znienacka.
Tak. Tak.
Karol, gadaliśmy dzisiaj o Marcinie Gortacie i twoje zdanie, czy Gortat powinien zagrać w meczu gwiazd, czy nie?
Nie.
I dlaczego?
Dlaczego nie? Bo nie ma wcale takiego dobrego sezonu. Ja wiem, że jest bryndza wśród jakichś takich wysokich na wschodzie, ale nie wiem, dlaczego Marcin Gortat miałby to miejsce zdobyć. Ja wolę zobaczyć, nie wiem, Paula Millsapa, Ala Horforda, Paua Gasola, Ala Jeffersona, chociażby już za ten poprzedni sezon, bo jest taka typowość głosowania często za wyniki z poprzedniego sezonu. Także Al Jefferson nie dostał się w zeszłym roku, może w tym, chociaż mniej zasługuje. Nie wiem, może dlatego, że ja Gortata już tyle widziałem, że on mnie niczym nie zaskoczy i nie jest zbytnio ekscytujący. I samą grą swoją nie wydaje mi się, żeby zasługiwał na występ w All-Star Game. Dlatego ja się tam nie włączyłem do akcji Marcin Gortat NBA Ballot czy coś takiego. Zresztą ja nie głosuję na All-Star, bo mnie nie interesuje All-Star Game, więc no cóż.
Nie wiem, czy ty się zgadzasz ze mną, ale że to pytanie było do mnie, to teraz
Znaczy powiem ci tak, ja bardzo krótko. Ja na Gortata zagłosowałem, jak oddawałem swoje głosy w pierwszym dniu głosowania. To był typowo patriotyczny ruch z mojej strony, no bo wiadomo, chciałbym, żeby Polak zagrał. I jako że wybór pierwszych piątek to jest tak naprawdę konkurs popularności, to gdyby tutaj się dostał do pierwszej piątki, to bym nie miał nic przeciwko. Natomiast jako że ławkę rezerwowych wybierają trenerzy, to tutaj absolutnie Gortat nie zasłużył.
nie, po prostu nie ma takiego sezonu zbyt dobrego.
Nie. W konkursie popularności nie mam problemu z tym, że Gortat mógłby zostać wybrany. Natomiast gdyby został wybrany w tym sezonie, w obecnym sezonie przez trenerów, to bym się mocno zdziwił. Ale nie ma, pamiętaj też, że jest taka niepisana zasada, że nie można za dużo zawodników z jednej drużyny brać do All-Star Game. Przed Gortatem jest na pewno John Wall, jest też na pewno Bradley Beal, także ja bym tutaj nie obstawiał, że Gortat się dostanie.
Zdecydowanie. No ja bym Gortata widział w Skills Challenge. To w ogóle bym wysokich widział w Skills Challenge. Ale byłoby zabawnie. To byłby fenomenalny konkurs. Gortat, JaVale, czy ktoś jeszcze z centrów właśnie, Marc Gasol.
O Boże, JaVale.
<laughs> No, JaVale.
Ja myślę, że szansę miałby Jusuf Nurkić i tutaj ukłony dla Rafała Jucia, bo Jusuf mi się bardzo podoba i taki slajd jeden, taka, nie wiem, zrzut ekranu można nazwać, takie zdjęcie, jak dla mnie tego sezonu, to jak Jusuf Nurkić trafia sprzed nosa jumpera DeMarcusa Cousinsa, a potem śmieje mu się w twarz.
Tak, i go tam tontuje, nie?
To było mistrzostwo świata, tak, to po prostu fantastyczne.
To było świetne. Ale Jusuf Nurkić już zagrał z Markiem Gasolem, więc już ma doświadczenie, więc jest zadziorny i jeszcze wspiera to swoją grą, która jest ostatnimi czasy naprawdę, naprawdę bardzo dobra.
I też już kończąc temat Nurkicia, bo pewnie chcesz przejść do swojego pytania, widać, że Nuggets na niego postawili, no bo oddali bez wielkich problemów Timofieja Mozgowa. JaVale McGee jest ciągle kontuzjowany, także widać, że będą stawiać na Nurkicza, nie zawiedli się na nim, także czapki z głów przed Rafałem Juciem i liczymy na kolejne wybory w drafcie.
Dokładnie. Jeden z nielicznych jasnych punktów Denver Nuggets w tym sezonie. Moje pytanie znowu jest takie dziwaczne, trochę w stylu wczorajszego. Jeżeli teraz mógłbyś obejrzeć nawet z przeszłości w hali na żywo jeden mecz NBA, nawet z courtside'u, czy jaki to był mecz?
Nie ma w ogóle dwóch zdań. 1998 rok, szósty mecz finału w Chicago, Utah. I ostatni mecz Michaela nad Bryanem Russellem.
Tak.
To w ogóle nie ma, wiesz, to
No. Aha, no ja mam inny typ.
nie ma pytań.
Ja bym się przeniósł troszeczkę w przeszłość do Hershey, Pennsylvania, 62 rok, 2 marca i setka Wilta Chamberlaina, bo tego inaczej nie zobaczę. Więc to był mój wybór no-brainer. Dla mnie to byłby no-brainer.
No.
Czekamy też na wasze propozycje a propos pytań Karola, bo Karol rzuca takie pytanie ogólne.
Tak.
Możecie też sami wziąć udział w dyskusji odnośnie tego, czy Gortat powinien się dostać do meczu gwiazd, czy nie.
Dokładnie.
Wrzucimy to pytanie na fanpage, jak będziemy zamieszczać nasz podcast. Także liczymy na trochę większą waszą aktywność niż wczoraj.
Tak. Tak. I
Zaczynamy udowadniać, że jesteśmy systematyczni, jesteśmy drugi dzień z rzędu. Jutro planujemy być trzeci dzień z rzędu, także
tak jest.
wracamy do formy z poprzednich playoffów.
Tak. Nie bójcie się zadawać też pytania, może nawet odpowiemy, jeżeli będzie czas. No, a będzie czas, na pewno.
Pod warunkiem, że nie będą to pytania o szumy i trzaski w transmisji.
Tak. Ale to jest właśnie klasyka, to jest piękno tego podcastu właśnie, że to jest takie prawdziwe, to nie jest nic, wiesz, po przeróbkach, to jest cała prawda.
Tak jest, cała prawda, całą dobę, coast to coast.
Tak jest. I tym optymistycznym akcentem mówimy do widzenia. Byli z wami Karol Milcarz, do jutra.
Piotrek Zarychta. Do jutra, cześć.
Cześć.